Siemaneczko. Trochę podgłoszę. Shadow Lord to jest gierka, którą dzisiaj trafiłem na YouTubie, o dziwo, i no jest w tej chwili ta gra chyba z wcześniejszym dostępem, także music z wcześniejszym dostępem, także nie ma jej normalnie chyba w ogóle w Polsce ja nie miałem dostępu ze sklepu Play, tylko po prostu ściągnąłem przez APK Pure, ale potem na stronie internetowej zobaczyłem, że ma po prostu wcześniejszy dostęp i chyba jeszcze na samym sklepie Play jej nie ma. Przynajmniej ja miałem niedostępną. Wystartujmy. Zrobiłem jakiś samouczek, także jakieś takie proste rzeczy już ogarnąłem. Jak widzicie, reklamy, reklamy, jeszcze raz reklamy, ale gra jest za darmo, także się jakoś nie spodziewałem wyjątkowo, żeby tego nie było. Spróbujmy, tak, daily login. Dobra, czyli mógłbym mieć podwójny ten hajs, ale dobra, nie jest mi on potrzebny. Video reward też mi nie jest potrzebny, tu już byłem. Equipment. Dobra, wszystko za hajs. First Push, Starter Pack, Costume, Shop, Daily Quest, Climb. Dobra, Achievement, Climb 15. Dobra, to może po prostu wystartujmy. No gra jest znaną marką tak naprawdę, w sensie marka pod znakiem Shadow, tak? Ale nie powiem wam teraz o firmie, z jakiej jest ta gra, bo w sumie nie zwróciłem na to uwagi w ogóle. W każdym razie wygląda znajomo, prawda? Jest to RPG, przynajmniej tak jest opisywany, offline, czyli totalnie niepołączony, jeżeli chodzi o sieć. Na razie mam dostępny tylko jeden przycisk, jak widzicie, ale to się na pewno zmieni. Dojdą następne skille i tak dalej. O, już nawet jest takie przyspieszonko. Nie ma tutaj żadnej many, także myślę, że po prostu się odświeża to przyspieszenie, czy ten skill. I o, dostałem nawet puncha pierwszego. Dobra.
No spoko, na razie taka, no nie powiem, że standardówka, bo rzadko raczej mam opcję grania w takie platformówki, o, takie jak to, bo nie miałem jeszcze takiej. No, grałem w podobne, staram się czasami wrzucać platformówki. Nie są to... O, takie buty. Nie są to tego typu gierki, ale no... Ta wydała mi się przynajmniej z tego nagrania, które widziałem na YouTubie, bardzo solidna, w sensie fajna wyglądowo. Stwierdziłem, że wam ją pokażę. Dobra, mam coś. Level up. Mam level pierwszy teraz. Super, atak mi się zwiększył. Def, HP, wszystko poszło w górę. Crit rate nie poszedł, crit damage nie poszedł w górę. Za reklamę można mieć 10 czegoś. Weźmy home. Rate us później. Inventory. No i dobra, mam tutaj jakąś brońkę, która da mi 30 więcej do ataku. A z tą co można zrobić? Sell, upgrade. Zobaczymy tu upgrade, na czym polega. Spoko, czyli dorzuca się po prostu inne brońki. No to wygląda na dość łatwy temat, myślę, że nawet do ogarnięcia dla mnie. Innych itemów nie posiadam, czyli lecimy po prostu następną planszetę. Questy jeszcze sobie zobaczymy. Na czym one polegają, bo nie ma żadnego opisu. B. A, bo to nie questy, tylko chesty, ale zarąbałem babola. No ale dobra, spoko. Chapter 2. Czy chapter 1, druga planszeta, tylko jeszcze zerknę, gdzie ja jestem w tej chwili. Bo ja nie widzę siebie tutaj. <laughs> Dobra, po prostu nacisnę play. Czyli tam, gdzie ten portal najprawdopodobniej. Mam na razie 3, od 6 levela następny skill. Mam jeszcze coś takiego. Spoko. To chyba doszło razem z bronią, bo nie miałem czegoś takiego. Trzeba walić z wyskoku, nie ma co. O, nawet jakiś łucznik. No fajne sterowanie, spoko, no tylko lewo, prawo, czyli łatwizna. Podwójny skok. Czyli można by śmiało wszystko robić z wyskoku. Nie wiem, czy nie ma tu czegoś poukrywanego, no ale jak nie zobaczę tego przez przypadek, to pewnie nie zobaczę w ogóle. Okej.
Nie trafiłem. Tym też nie trafię. Łucznik jakiś mocny. Nie wiem, jak tu się ogarnia z HP, ale to też sobie ogarniemy później. Deadnął. Pół energii nie mam, także nauka idzie jakoś tak słabiutko, ale zobaczymy, co dalej będzie z tego. Czyli trzeba się zatrzymać, żeby ten skill się odnowił. Masakra. Dobra, są następne mopki. Cały czas takie same. Uuu, takie buty. Nie w tą stronę, ale i tak jakimś cudem go zgarnąłem. To chyba był jakiś boss. Dobra. Dostałem reward jakiś armor. Także lecimy dalej na home. Zobaczymy sobie inventory. A tu namawianie do jakiegoś kupna starter packu. Inventory. I zobaczmy ten armor. HP 330, def plus 25, bo nie miałem jakby żadnego. Spoko. A tu co tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Ho, ho, ho. Silver Keye jakieś, Rare Stony. To sobie na razie odpuść. A nie, poczekajcie, bo ja mam chyba w broni jakąś dziurę. O, i mam nawet tutaj rune. O, tutaj jakieś runy. Czyli nic tutaj w tej chwili nie wrzucimy. Upgrade'u też nie ma, dobra. Można cisnąć następną planszetę. Jeszcze daily quest. Complete coś mam, ale tu mi jakby nic świeciło się, a nie ma nic do odbioru. O co chodzi? Coś tutaj jest, czy coś tutaj nie ma? A, jest, achievement jakiś. Dobra, bo ja mam zasłonięte przez czas od nagrywania i ja tego po prostu nie widziałem. Dobra. Lecimy trzecią planszetę na chapter 1. Chaptery dostępne są tylko dwa.
A faktycznie, ten portal jest na tym miejscu, w którym ja jestem. Dostępnych mam 84 takie buźki. 5 buziek kosztuje jedno uruchomienie planszety. Start Reward to jakieś dodatkowe achievementsy pewnie. Gramy na Easy, Hard i Nightmare jest zablokowane. Na tej planszy zdobędę ewentualnie hełm, gdy mi się uda. Myślę, że to kolejna udana gra, bo w ostatnim czasie wrzuciłem kilka ciekawych gier. Trzeba to przyznać, że trafiają się naprawdę, no może nie pode mnie, ale no ja nie jestem najlepszym graczem, jeżeli chodzi o gry. Znaczy, inaczej to powiem. Jestem graczem, ale nie jestem... W większości gier po prostu idzie mi średnio, a w niektóre idzie mi troszkę lepiej niż standardowo by szło normalnemu graczowi, dlatego jakoś tam się nie jaram niektórymi grami, ale jaram się za to tym, że są fajne, nie pasują do mnie i być może ta też nie będzie dla mnie. Jak się okaże, że zaraz planszy nie przejdę albo jakiegoś bossa, to się zdenerwuję i nie będę grał dalej, wiadomo, tak? Ale może jest dla was, a na pewno już znam nawet osoby, które będą próbowały tę grę zainstalować. Na przykład Ponos, widzę, zawsze był zainteresowany Shadowami, czyli właśnie grami takimi, gdzie się gra postaciami Shadow, czy nawalanki wcześniej. Zresztą kilka osób też znam, ale już teraz nie będę wszystkich wymieniał. W każdym razie gra na tę chwilę mi się bardzo podoba. Także fajny strzał. Oby same takie fajne strzały były i żeby nie trzeba było się denerwować, że ściągam mu znowu grę, którą ja nazywam osobiście ZZZ. Zagrać, zainstalować, zapomnieć. Gdzie on się podział? No nie nacisnąłem. Kurde, stoję, czekam, aż on ruszy do przodu. A tu nic. To trochę za długo trwa moim zdaniem ten skill. Gdyby nie to, to by był naprawdę petardą. Chociaż zobaczymy, czy nie wystarczy raz. Nie. Trzeba. Łucznicy są ciężcy. Łucznicy są trudni do rozwalenia. No nie jest to najłatwiejszy temat. Dobra. Czekałem, aż się odblokuje. Czekałem, ale się nie doczekałem. Dobra.
Dobra. Level up. Stamina na 34, czyli będę mógł ewentualnie więcej zagrać. Atak o 2 mi wzrósł, def o 3 i tak dalej, i tak dalej. Także jest spoko, każdy wzrost jest ok. Przejdźmy na home, wejdźmy do inventory. O, pojawiło mi się coś w Hero. Evolve, a to? A, mogę zagrać inną postacią. Super. Spoko. Slot na jakiś... Tak, to mam na levelu 0. Okej. Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Czemu nie mogę dodać? Może muszę go podnieść. A może to jest po prostu increase damage, czyli to będzie pewnie po prostu pasywny jakiś skill. Wpadł mi hełm, to sobie go założymy. Plus 370 HP, 40 defa, equip. Już tak tych itemów mało wpada, ale to jest też i w dużej mierze zależne od tego, jak dużo gra chce dać za darmo, czy tam producenci. 35, mam już 285 tych diamentów, czy nie wiem, co to są niebieskie, ale Silver Weapon Chest mogę na 850, Gold Weapon Chest za 2,5 tysia. A tu runy za 450, Equipment Chest i Weapon Chest. Dobra, to już mamy jakby ogarnięte. Trzeba zbierać, a to? To jest tu, dobra. No spoko. To zawalczmy tą drugą postacią, żeby było, żebyśmy zobaczyli po prostu obie postacie. O! Okej. Takie buty. Tutaj dostaniemy, o, dokładnie buty. <laughs> Mam 174 tej staminy na 30. A, nie wybrało się. To coś tam, a, bo tu można. Spoko. Fajosko. I to jest strzelająca postać, także w ogóle bajka. Fajnie, fajnie. Czyli te mocniejsze mopki to wcale nie są bossy, co myślałem, że to bossy. <laughs> Okej. Okej, tu można walić z wyskoku.
I've been working with this
Spoko, naprawdę fajnie. Nie wiem, czy nie fajniej nawet niż tym Warriorem, czy cokolwiek to było. Ale tym się strasznie mało trafia. I nie wiem, jak walić tego typa, bo jego chyba trzeba z ukosu. Bo go w ogóle nie trafiam. Ale masakra. No nie trafię go tak, bo on za szybko lata. O. I tutaj będę musiał po prostu użyć tej postaci. <laughs> Nie wpadłem na to od razu. Czyli co, 16 sekund do zmiany postaci. W sensie po zmianie trzeba czekać. Dobrze, że jest taka możliwość, bo nie wiem, czy bym w końcu go ustrzelił, tego typa. Połówkę typa, w sensie. Nie trafiłem. No ale tym już mam trochę więcej skilla. I już jestem deko mocniejszy niż tamtą postacią. A to w ogóle on się uciął na pół. <laughs> Spoko, spoko, naprawdę fajna, fajna giera. Szczerze mogę śmiało polecić, bo naprawdę się przyjemnie gra. Nie jest jakoś wybitnie trudna, przynajmniej na tym poziomie. Żeby tylko połówka z niego nie była, dobra. Także grę jak najbardziej polecam. Myślę, że jeszcze jeden sobie spokojnie zrobimy. Jedną planszę. Wzrósł znowu atak, wzrósł defense, także po każdym następuje, praktycznie na razie następuje po każdym level up. Tu mam level up też tej drugiej postaci. No i butki sobie zgarnąłem, także założymy te buty. Raz niebieski item, raz zielony. Jakaś broń wpadła? Nie. Armor. Equip. I... O! 2% do crita. A tu atak 40, crit damage 2%. Dobra, to ten gorszy założymy dla niej.
Dobra. I są jeszcze trzy znaki zapytania, czyli są jeszcze możliwe trzy postacie. Coś mi się jeszcze tutaj w daily od kill 70 melee enemies. I wpadło takie coś, ale nie wiem, co to jest. Tu mogę odebrać sobie 25. Także powoli, powoli zbieramy i będzie chest dzięki temu. No fajnie są, fajne rozwiązania. Tutaj za wideo to bez ewentualnie bez nagrania, gdy już nie będę nagrywał. Tu też można dostać za free te diamenty czy niebieskie, to nawet nie pamiętam, co to jest. Dobra, to walimy jeszcze jedną planszę w chapterze. Tu będzie nagrodę broń. Ostatnia planszeta w tym nagraniu. Myślę, że spokojnie namówiłem kilka osób do tego, żeby w to zagrać. Sam też się namówiłem, jak zobaczyłem nagranie od koleżki na YouTubie. No, nie, nawet nie pamiętam od kogo, to po prostu ślepy traf. Czasami YouTube, czasami, praktycznie zawsze coś tam poleca, mimo że ktoś tego w ogóle nigdy nie oglądał, to poleca gry. Przynajmniej mi, gdy ja sobie coś tam oglądam, jednak jakieś gierki, live'y i tak dalej. No i w tym wypadku polecił mi tę grę i myślę, że to jest sukces, można odtrąbić YouTube'a, bo faktycznie dopasował do mnie grę, która mi się spodobała. I myślę, że wam również, czyli tutaj będzie trochę mojego sukcesu, bo ja dopasowałem grę, która będzie podobała się wam. Dobra. Spróbujmy trochę poszaleć tą postacią. Kurde, no jak zmieniłem, to oczywiście jest ten pan połówka, no. 7 sekund muszę poczekać na to, żeby się zmienił, żeby zmienić postać, bo nie widzę tutaj innej możliwości, bo aha, tym mogę cisnąć, dobra. Okej. To raz tym, raz tym. Jak mi się skill odblokuje, to będę walił ich tym. Spoko. Ej, ej, ej. No trudniej jest z tą postacią, choć wygląda, że będzie fajna, jak już dużo się rozwinie, doda skille, czy doda jakieś itemy, to że będzie nią fajnie, ale no przez to, że nie mogę trafiać tych połówek, to trochę mnie to zniechęca, bo do dołu się strzelać nie da.
Nie trafiłem, no ale dokończę ich tym. Koniec? Jeszcze. Spoko, naprawdę fajnie. Pewnie jest jakiś łucznik, pewnie jest jakiś mag, ale tego się w tym nagraniu nie dowiemy. Myślę, że kwestia, czy ja będę w to grał dalej, czy nie. I czy będę ewentualnie w przyszłości chciał nagrać następne postacie, jeżeli bym się zdecydował w to grać. Pykło. No na easy jest easy. Na dalszych może być problem. Mam brońkę, mam level up. Level up 4 na tamtej postaci. Level up. A, to na tej level up 4, na tamtej drugiej level up 2. Dam jej tą broń. Inventory. To tutaj nie będę wrzucał broni, bo się pewnie nawet nie da. A tutaj wrzucimy damage plus 85. Daily quest. Zgarniamy. I co? To by było na tyle. Wejdźcie na moje inne filmy. Dajcie łapę, dajcie suba. Jak nie, to nie. Nara!